Idziesz sobie do sklepu, wybierasz grę, w którą chcesz zagrać, następnie za nią płacisz i wychodzisz. Sprawa zamknięta. Jak łatwo w dzisiejszych czasach jest kupić sobie grę. No właśnie, ale prawda jest taka, że kiedy ostatni raz tak naprawdę poszliście do sklepu i wybraliście sobie jakiś tytuł w sklepie? Nie na podstawie trailerów, więc dzisiaj opowiemy, jak to jest u nas z kupowaniem gier. No.
Yeah, baby! <laughs> Oh, la la!
Bardzo dużo osób zadaje nam pytania, jak kupujemy gry, gdzie kupujemy gry, skąd te gry, co to za lum... Natalio, czy ty kupujesz gry w sklepie?
Nie, bo nie ma za bardzo sklepów z grami w Sztokholmie już na ten moment. Jest tylko jeden fizyczny sklep.
Jest tylko jeden, no i bardzo rzadko, odwiedzam go bardzo często, natomiast kupuję w nim bardzo rzadko, ponieważ tytuły, które tam się znajdują, są to tytuły popularne, a rzadkie tytuły są po prostu, no ceny są zbyt wysokie, wygórowane.
No, no tak.
Więc samo kupowanie w sklepach praktycznie nie istnieje, natomiast bardzo często kupujemy w lumpeksach. Czy to kupujemy gry dla nas, czy kupujemy po prostu gry, które sprzedajemy. No bo przecież bardzo łatwo jest kupić te gry, sprzedać i za pieniądze zarobione kupić sobie gry. Więc Natalio, gdzie kupujesz w takim razie gry, jak nie kupujesz w sklepie?
Kupuję gry w sklepie internetowym.
Mhm, mhm.
Tak.
W ogóle tak jak ten, jakiś ten program w pięć, dziesięć, piętnaście, taki, nie?
I value.
Tak, kupuję gry w sklepie internetowym, siedząc wygodnie na kanapie w domu, nie muszę nigdzie wychodzić, patrzę, co jest, pyk, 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 wsadzam do koszyka i za parę dni wpada mi do drzwi, e, no do drzwi, do domu, przez drzwi.
Mhm. No, no, poczta przynosi. Ale właśnie, kupujesz fizyczne gry dalej, prawda? Nie jesteś fanką digitala.
Nie, ale czasami kupuję
Piękno digitala jest takie, szczególnie na Nintendo Switchu zauważyłem i często to robię, jest to, że bardzo często są gry po prostu za pięć złotych, no aż tak czasami warto kupić, nie?
No czasami są grube przeceny, więc...
I ja kupuję digitale bardzo często, wbrew pozorom, ponieważ mam bardzo dużo kopii, które są zamknięte i po prostu nie chcę ich otwierać, no i dlatego kupuję sobie wersję digital, w którą ogrywam, a grę zamkniętą trzymam. Rzadko dzieje się tak, że później tą grę otwieram. Jak już raz zadecyduję, że gra zostanie zamknięta, tak też będzie. No ale ja nie przypominam sobie, kiedy to byłem w sklepie, no bo wiecie, dlaczego jest taki problem w sklepach? Gdzie skąd się ten problem wziął? Ja długo o tym myślałem. On się wziął przez to, że są trailery.
Mhm.
I nie ma czegoś takiego, co ja bardzo kiedyś lubiałem, pójść do sklepu i w sklepie po prostu oglądać pudełka. Co to jest, nie? Czytać z tyłu, oglądać te obrazki i zadecydować właśnie w sklepie, czy chcę to kupić na podstawie tego, co tam zobaczyłem, co przeczytałem.
Mi się kojarzy, jak taka wibracja trochę, idziesz do wypożyczalni D V D i że patrzysz, ty, co to za film?
No i, i, i totalnie, no, no super, nie?
A, wezmę.
Fantastyczne czasy. No takie czasy już teraz nie są.
Mhm.
Teraz wszyscy wiedzą dokładnie, co jakie trailery obejrzeli, co.
No nie.
Więc cała, całe y, Całe sprzedawanie dzieje się tak naprawdę na YouTubie, na trailerach. Już nie dzieje się na tych pudełkach. Dlatego też, dlatego też te pudełka tak fajnie nie wyglądają jak kiedyś, bo kiedyś one były takie kolorowe, pełno obrazków, pełno jakichś takich po prostu...
A, to prawda. Bo to one sprzedawały gry, a nie trailer na YouTubie.
No to dokładnie, dokładnie. A więc wydaje mi się ogólnie, że ta era kupowania gier takich w sklepach już minęła. I no i my też ruszyliśmy z czasem i też nie kupujemy za bardzo gier w sklepach, ale chciałbym, nie?
Mhm.
Ja bym chciał. Ja tak. większość swoich gier kupuję na Traderze, czyli na tym takim Allegro. To jest moje miejsce, gdzie najwięcej gier zostało kupionych, a myślę, że na drugim miejscu dałbym lumpy, bo no myślę, że większość mojej kolekcji właśnie jest z lumpów.
No tak.
Wbrew pozorom. Te rzadkie tytuły, wiadomo, na, na, na aukcji.
I jeszcze lopisy, czyli
Kurczę, jeszcze lopisy, faktycznie. Wyprzedaż garażowa, pchlie targi.
wyprzedaż garażowa, pchlitarg i taki staroci.
No ja to zaliczam do takich tych, do, do tych takich by, do lumpeksów, nie? Że to jest ta część tych lumpów dalej, że te rzeczy używane.
No tak, no tak.
Mhm. Pytanie teraz brzmi, jakie gry? I to jest super trudne pytanie, na które często ktoś zadaje.
Super trudne.
Jakie gry kupujesz? Jakie gry wybierasz?
No jakie, Damian, kupujesz?
Ach, no, no więc ja ogólnie nie lubię robić preorderów, no ale ostatnimi czasy pojawiły się limitowane nakłady. Limited Runy, Specially Reserved, Super Rare, I M eight bit i tak dalej, i tak dalej. Ja już po tym teraz, w tym, po tym długim czasie nauczyłem się rozpoznawać, które tytuły mniej więcej, oczywiście mam swój tok myślenia i czasami się mylę, ale udało mi się rozpoznawać, które tytuły wyjdą ponownie, a które nie wyjdą.
Mhm.
Dla przykładu macie grę, która się nazywa um, Death's Door. No i ta gra, ona była w Specially Reserved, no i ja się złapałem, bo byłem pewny, że ona już nie wyjdzie nigdzie indziej, a wychodzi po prostu normalna. Więc tam tak naprawdę, jeżeli chodzi o preordery, to tylko to robię. Całe inne preordery unikam. I nigdy prawie nie robię preorderów, no bo dla, dla przykładu mm, najnowszy Resident Evil, który wyszedł, ósemka, bardzo długo chciałem tą grę, od dnia premiery, ona się sprzedała w milionowym nakładzie. Ona nigdy nie zniknie z półek na tym etapie, nie? Jeżeli, jeżeli jesteście cierpliwi i poczekacie, to na pewno uda wam się kupić tę grę za połowę ceny po pół roku. Mało tego, bardzo często wychodzą reedycje, jakieś złote edycje czy complete edycje, no i to oczywiście to są te, które ja bym bardziej chciał niż tą podstawową wersję, więc zawsze jest jakaś alternatywa tych popularnych gier, więc dlatego nie robię preorderów. Staram się być w tym mądry i próbować, zamiast wydać trzysta złotych na grę, która za pół roku będzie za dwieście czy za sto, wolę wydać to trzysta złotych na limitowany nakład, który może urośnie w cenę, no i wiem na pewno to, że za pół roku tego już nie kupię. Nie lubię dawać komuś pieniądze za coś, za to w ogóle nawet wiecie, nie wiem, czy to będzie dobre, czy nie. No i pewnie sami jesteście e, winni i sami pewnie wiele razy wpadliście w tą pułapkę, że kupiliście grę, a ona po prostu źle działała albo była do niczego, a zapłaciliście pełną sumę. Czy gorzej, czy nawet gorzej, kupiliście grę i się okazało po miesiącu, że jest po przecenie, nie? A to boli, nie?
Oj, boli.
Oj, boli. Ja się nadziałem pewnie setki razy już na to, a drugie sto razy zrobiłem dobry krok, więc poprzez kupowanie i tak dalej uczę się, czy robić, czy nie robić.
Mm.
Nie kupuję gier sportowych. Nigdy. Nigdy, nigdy, nigdy nie kupuję. No i
A jeśli to jest gra sportowa Mario z Nintendo?
też nie kupuję.
Okej.
Nigdy. Do dziś nie mam Mario Kartów, do dziś nie mam jakichś tenisów, które wyszły, do dziś nie mam tej piłki nożnej, co teraz wyszła.
Bo ja wiem, że te gry za pięć lat będą w wszystkich lopisach tutaj, wszystkie dzieciaki to mają, milionowe nakłady, na pewno mi kopii nie zabraknie, więc po co kupować to w dzień premiery? I, no ja jakoś też nie jestem jakimś fanem sportów tego rodzaju, więc
Chcesz powiedzieć, że kupisz je, ale później nie w dzień premiery.
oczywiście, ja po prostu wiem, nie śpieszy mi się, bardzo mam dużo gier, mogę pograć to, co mam teraz w backlogu, nie ma jakiegoś tutaj, nic się nie pali, a, a wiem, że po prostu wydam pieniądze, które kiedyś, za dwa lata pójdę na jakiś lopis, pójdę na wyprzedaż garażową i zobaczę tą grę, którą ja wydałem dwieście trzydzieści, trzysta złotych, będzie za dziesięć złotych i będę się czuł taki, że ja pierdzielę, ja kupiłem pięć lat temu za trzysta.
Okej. Nie śpieszy ci się.
I no, no, no po prostu straciłem pieniądze tak naprawdę na nic, a przynajmniej takie jest uczucie, nie?
Zyliard.
Bo mogłem, je, mogłem kupić coś rzadszego. Tak mam jako kolekcjoner. Wiem, że ludzie, którzy nie kolekcjonują, sugerują się tylko w tym, w co chcą pograć i spoko, nie?
No tak.
Każdy ma swoje techniki.
Każdy ma... No to tak, jeżeli wychodzi jakaś persona, no to ja to wiem. Ja robię preorder i...
O, szok, jestem w szoku. I FIFA.
Nie, nie zdradzaj moich sekretów. Nie, raczej
Oprócz Persony nigdy nie chciałaś żadnej kolekcjonerki.
nie.
Hm. No ja mam z kolekcjonerkami tak, że jeżeli lubię jakąś serię, to bardzo, ale to bardzo chcę kolekcjonerki. Kie.
Kie.
Kolekcjonerki.
Uwielbiam kolekcjonerki, ale jest jedno ale. Jeżeli w kolekcjonerce nie ma soundtracku, to jej nie kupię. Ja muszę mieć soundtrack, nie?
No.
Uważam, że jeżeli jest kolekcjonerka i nie ma tego dysku z muzyką, to go po prostu nie kupię. Nie jestem jakoś specjalnie sfiksowany i jeżeli jest cena zbyt wygórowana, no to po prostu jej nie wezmę, ale, ale lubię, no na przykład właśnie Miyazakiego gry, czy Final Fantasy, to na pewno od razu no, się coś, co jest blisko serduszka, to kupuję, ale ogólnie nie jestem jakimś fanem kolekcjonerek.
Mm. Coś, co jest blisko serduszka, to, to chcesz.
Dużo miejsca zajmują i bardzo często jest to wielkie, puste pudło z małą plastikową, tanią figurką. Tak, no wiecie, nie? Trochę strata kasy, no ale z drugiej strony na, na gry From Software'u zawsze, no, nigdy mi nie kasy nie brakuje, może tak powiem.
Nigdy nie żałujesz.
<laughs> Nigdy nie żałuję.
<laughs>
Chociaż na Elden Ringa pożałowałem, nie kupiłem. Jakieś miałem przeczucie, że ten otwarty świat jednak może mi się nie spodobać i tak trochę miałem rację, nie?
No dobra, jak już wybierasz grę, którą chcesz kupić, to czy ma to dla ciebie znaczenie, czy ona jest w wersji niemieckiej albo hiszpańskiej, francuskiej?
Nie, nie ma totalnie dla mnie znaczenia. Nigdy dla mnie nie miało znaczenia.
Mhm.
Bardzo wielu kolekcjonerów przykuwa uwagę do tego, czy okładka i napisy na pudełku są w języku angielskim, czy francuskim, czy niemieckim. Jest dużo osób, które po prostu odpychają te wersje, szczególnie niemieckie, one są znienawidzone. Wiele gier właśnie przez to też cierpi, no bo są gry, które w wersji niemieckiej są super tanie.
Mhm.
Na przykład u mnie na, na Traderze jest Discworld dwójka na PlayStation jeden po niemiecku za tam dziesięć złotych, a w wersji angielskiej ta gra kosztuje pięćset złotych. I są, jest tak ogromne, tu w Szwecji też jest ogromna nienawiść do wersji niemieckich. Ja nie mam żadnej, jakby nie przeszkadza mi to. Jeżeli są angielskie napisy w samej grze, gram w grę, to nie ma dla mnie znaczenia, jaka ta okładka jest.
Mhm.
Wezmę wszystko, nie? Przygarnę. Ale jeżeli mam opcję, że mam tą samą grę dwa razy i mam po niemiecku i po angielsku, to tą niemiecką się pozbędę, a tą angielską zostawię. Więc może mam jakiś takim tutaj stronniczość, jeżeli chodzi o ten język. No bo tak,
No wolałbyś angielską, ale jak masz inną, to nie, nie wybrzydzisz.
nie wybrzydzę. Jeżeli mam mieć w jakiejkolwiek formie, czy to niemieckiej, czy tej, to wezmę wszystko, nie?
No.
Dla mnie najważniejsze, jak kupuję grę, to nie jest to, czy ona ma manuala, czy ma pudełko. Dla mnie najważniejszy jest sam krążek z, z samymi danymi. Ja po prostu chcę te, w te gry zagrać i to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli mogę zagrać w te gry, no to nie ma dla mnie forma znaczenia.
Nie ma dla mnie znaczenia, co jest napisane na pudełku i czy to jest japońskie. Mam kopię jedną francuską y, persony i w ogóle mi to nie przeszkadza.
Francuską masz?
Tak, na P S P.
Którą? A, na P S P. A, okej, no, no nie, nie wiedziałem.
Mhm.
Kolejny podpunkt to jest, jak można takową y, kolekcję, y, no jak, jak to płacić, nie? Dużo osób po prostu mówi, no to idziesz i płacisz. No to płacisz z pieniędzy za swoje wypłaty, no tak, no możesz, nie? Jakby oczywiście, że możesz, nie mam nic przeciwko, ale niestety ja jestem dużym zwolennikiem tego, żeby nie zużywać za wiele pieniędzy takich osobistych, domowych, a żeby się wycwanić, ściągnąć sobie aplikację Price Charting, która pokazuje średnią nam cenę, ile gra kosztuje. No i możecie pójść do jakiegokolwiek sklepu, nawet możecie online kupić, możecie się wycwanić, bo wiecie mniej więcej, ile kosztuje jaka gra.
Mhm.
Mniej więcej, bo dużo osób ma to taką, to jest sfiksowane na punkcie tego, że Price Charting nie pokazuje dokładnie, ile jest ta wersja.
No nigdy nie pokażę dokładnej, jest to...
Tam, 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 tam jest tylko pokazuje wersje europejskie we wszystkich językach, no i jest tylko średnia, no, średnia ceny. I mamy jakiś punkt zawieszenia i to jest bardzo ważne, bo ja na przykład chciałbym dla winyli mieć taki punkt zawieszenia, gdzie idę do sklepu, oglądam winyle i chciałbym je sprzedawać, ale nie, nie ma takiej aplikacji jak Price Charting. Boli mnie to serce. I wiem, że wiele osób nie ma takiej szansy, no bo w Polsce jest ciężko znaleźć, ponieważ jest dużo, jak to się mówi, tych Januszów biznesu. <laughs>
Którzy chcą zarobić na maksa jak się da i nie spuszczą sceny, no.
Tak, tak. Jest bardzo dużo osób, które po prostu um, no, nie chce starać się nawet złotówki, no nawet jeżeli, jeżeli jest opcja wycisnąć te trzydzieści złotych więcej, to tak zrobi, nie? Nie obwiniam nikogo, no ja rozumiem to. Ja osobiście tak nie, nie robię, e, ponieważ dla mnie najważniejsze, kiedy sprzedaję grę, kiedy kupię jakąś w lumpeksie, to jest zrobić szybkie flow, czyli chcę ją kupić dzisiaj i sprzedać jutro i nie żeby ona nie leżała tutaj całymi dniami. Ja mam tak dużo gier i tak mało miejsca, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tu leżało trzydzieści gier. A kiedyś tak było, że normalnie była tu wielka...
Proszę nie.
<laughs> Kiedyś to była...
Osobny regał na gry do sprzedaży.
No, mia- miałem osobny regał na gry do sprzedaży, gdzie normalnie miałem, wiecie, mały sklepik tutaj i sprzedawałem.
Musieliśmy tak chodzić.
Mhm, musimy tak chodzić po domu. Więc jeżeli jest opcja gdzieś się, wiecie, zakręcić i coś takiego zrobić, to ja polecam. Polecam i, i no, ja moją kolekcję myślę, że w połowie jest właśnie zasilona, jakby nie wiem, czy tak to nazwać, jakby ona jest w połowie kupiona z pieniędzy z lumpeksów. Um, co fajnie, nie? Fajnie, cieszę się, że tak mi by się udało. A ile przeznaczamy miesięcznie na to, to jest różnie. Bardzo ciężko jest określić, jak dużo wydajemy pieniędzy miesięcznie na te gry. Ale
Ja wydaję mało, bo ja kupuję dosyć rzadko.
no ty mało, no ja nie. No ale na, na, na przykład zbierasz perfumy, więc dużo na perfumy wydajesz. Hmm?
No, zależy.
Hmm? A ile na jedzenie wydajesz, widziałem ostatnio. Kupujesz ciągle jedzenie nam.
Bo ja lubię jeść.
Chciałem powiedzieć, że mam taką małą zasadę, jak kupuję gry. To jest taka moja zasada osobista i to jest to, że nigdy nie dam więcej niż połowa wartości price chartingu. Duży price charting odgrywa tutaj dużą rolę, gdzie właśnie wchodzę, sprawdzam, ile kosztuje gra, jeżeli pokazuje mi, że complete inbox, czyli ta kompletna z, w pudełku, kosztuje powiedzmy dwieście dwadzieścia dolarów, tam nie wiem, sto złotych, no to wtedy pięćdziesiąt złotych więcej nie dam.
Mhm.
I staram się trzymać tej zasady bardzo, bardzo mocno. Parę razy ją złamałem i parę razy kupiłem. Bardzo często jest tak, że widzę jakąś grę W dobrej cenie, ale mówię nie, nie, nie jest połową ceny, to jest osiemdziesiąt procent. Jakby nie, nie, nie.
Chłopak ma swoje ideały.
Mam, mam swoje, tak, mam swoje <laughs> zasady. No i często jest tak właśnie, że potem po dwóch, trzech miesiącach pojawia się właśnie taka oferta, jaką szukałem i ją biorę. Bardzo dużo siedzę na traderze, bardzo dużo obserwuję i dbam o to, żeby no, nie wydawać tych pieniędzy, nie? Aż tak bardzo. W ogóle powiedzieliśmy tak wiele o wyborach, ale nikt, nie, nie udało nam się powiedzieć, jaki rodzaj gier kupujemy. Czy kupujemy J R P G, czy kupujemy gry taktyczne. No w moim przypadku problem polega na tym, że kupuję wszystko.
Że ty kupujesz wszystko.
<laughs> Nie mam ulubionej kategorii. Chyba survival horrory. Jak miał wybrać, to moje horrory to są moi ten...
No to jest, to jest twój cup of tea, jak tak zwany.
Mhm. Tak, tak, tak. To jest moja, to jest zdecydowanie mój taka, taka moja pięta Achillesa i zawsze, zawsze kupuję um, survival horrory.
No.
Uwielbiam. Uwielbiam horrory w ogóle, nie?
Mhm.
Jeżeli gra ma elementy horroru. Ale tak, to ja lubię wszystkie gry. Lubię próbować wszystkie gry. Nie wszystkie gry przechodzę, ale bardzo lubię próbować. Jak widzę jakiś tytuł, to po prostu chcę go spróbować.
Ja lubię J R P G. E, ostatnio R P G.
A takie C R P G, nie? Po disco.
Tak, po disco zainspirowało mnie.
Hmm. Hmm.
E, lubię visual novel i powiedziałam, że bardziej wolę gry na handholdery.
Dziękuję, że oglądaliście ten materiał o kupowaniu gier. Mam nadzieję, że nie przynudziliśmy, mam nadzieję, że się chociaż troszeczkę wysłowiliśmy <laughs> i że udało się jakoś to ogarnąć, co kupujemy, bo dużo osób się pyta, bardzo dużo osób się mnie pyta, jakie gry kupuję i dlaczego kupuję i zawsze chciałem po prostu, no chciałem odpowiedzieć na to pytanie, ale za bardzo nie wiem jak, nie? No widzicie, to był trudny filmik i trudno było to jakoś obrać słowa, no bo to jest temat rzeka, nie? Jakie gry kupujesz, no kurczę. Każda gra, mi się wydaje, że każdy tytuł jeden, który mam w swojej kolekcji, mógłbym wam wytłumaczyć dlaczego, ale nie mogę wam wytłumaczyć ogólnie dla...
No, ten filmik trochę byłby za długi wtedy.
No to musiałbym trzy tysiące, tam dwieście gier wam opowiedzieć, nie?
<laughs>
No ale tak ogólnie myślę, że ten temat spróbowaliśmy jakoś tutaj skondensować i wam po prostu przedstawić.
No.
No tylko jakby ten, nie piszcie komentarzy, nie subujcie. Nie.
Nie, no nie mów.
Czemu?
Bo to nieprawda. <laughs> Niech, niech subują.
<laughs>
No dobra, no to życzymy wszystkim y, wszystkiego dobrego i niech cringe będzie z wami.
No zdrówka.
<laughs> Zdrówka przede wszystkim. Tutaj, tutaj kolega troszkę się rozchorował, ale dał radę.
Tak. No trochę, trochę, trochę bardzo chory, nie?
Dał radę, będziesz zdrów.
Hmm.
Gry cię uleczą. No, dobra.
Hmm.
Trzymajcie się, buziaczki i do następnego filmiku. Pa, pa!
Pa, pa.